Jak co roku gromadzimy się w auli szkół katolickich, by podzielić się opłatkiem i złożyć sobie życzenia. To czas szczególny, czas wyciszenia, pojednania i radości. Niech dzisiejszy dzień przyniesie naszym sercom pokój i wprowadzi nas w atmosferę świąt Bożego Narodzenia.
Prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Bożenę Śliwowską.
Na dzisiejszej uroczystości serdecznie witam ekscelencję księdza biskupa Tadeusza Pronakowskiego, którego pomoc, opieka i przyjacielska troska są dla nas wielkim, nieocenionym darem. Witam również pana prezydenta Krzysztofa Choińskiego i pana Waldemara Kurpiewskiego, dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Bardzo ciepło i bardzo serdecznie witam pana Kurpiewskiego, naszego wielkiego przyjaciela. Jeszcze raz serdecznie witam wszystkich zgromadzonych według należnych tytułów, godności, zaszczytów. Jest nam bardzo miło, że dziś możemy się tutaj w auli spotkać. Spotkanie opłatkowe to doskonały czas, abyśmy sobie o tym wszystkim w spokoju naszych serc przypomnieli. Szanowni Państwo, każda rodzina jest silna serdecznością i pamięcią jej przyjaciół. Dzisiaj dziękujemy wszystkim naszym przyjaciołom, którzy w tej pięknej chwili są razem z nami. Wszystkich proszę o przyjęcie najgorętszych świątecznych życzeń. Niech Pan Bóg, którego dobrość i miłość poznajemy w pełni podczas świąt Bożego Narodzenia, obecny będzie w życiu naszych szkół. Niech one sprawią, że będziemy lepszymi ludźmi, że odkryjemy w sobie dobro i że będziemy troszczyć się o rozwój tego dobra, służąc sobie wzajemnie, tak jak powinno być w najlepszej rodzinie.
Proszę również, byście przekazali moje serdeczne pozdrowienia i życzenia swoim bliskim. Niech wszyscy doświadczą radości świąt Bożego Narodzenia, świąt, w których Bóg przychodzi do człowieka. Szczęść Boże.
Dziękujemy i zapraszamy do obejrzenia spektaklu w wykonaniu uczniów naszej szkoły.
Witam Was wszystkich na kolejnej światowej konferencji. Obradujemy dziś nad najbardziej pilnymi i ważnymi sprawami. Zastanówmy się wspólnie, co zrobimy. Niech pieniądze zawsze będą pierwsze.
Zapychajcie ich domy gazetami. Bombardujcie wiadomościami przez 24 godziny.
Postarajcie się o ich weekendy. Niech do pracy wracają zmęczeni i do niej nieprzygotowani.
Nie będą jedni słuchać drugich i rozbije się ich jedność z Chrystusem, który jest miłością.
Postarajcie się, aby mieli zawsze włączony telewizor, komputer czy wieżę. To wszystko ich zagłuszy. Na drugiego człowieka, na miłość i Boga.
Dajcie im tysiące powodów, dobrych powodów, aby nie mieli czasu na modlitwę i słuchanie słów Bożych.
A więc do roboty. Zniszczmy tę miłość.
W owym czasie wyszło rozporządzenie cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się, gdy wówczas wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Strumieniu, leśny strumieniu, odsłoń mi tajemnicę swego początku. Jan Paweł II, Źródło.
Strumieniu, leśny strumieniu, źródlanej wody krynico, strumieniu, leśny strumieniu, gdzież twych początków tajemnica? Jak zabłąkana krówka Boża, pól rajskich szuka różnicy. Tak ludzie, błądząc po bezdrożach, odkryć chcą źródła tajemnicy.
Przychodzimy do Ciebie także i my. Pokolenie Jana Pawła II, uczniowie szkół katolickich w Łomży. Oddajemy Ci naszą małość, ale też gorące serca. Oddajemy Ci nasze życie. Weź je, przemień i uświęć. Chcemy być Twoim światłem i z Twoją pomocą budować cywilizację miłości. Tak jak obiecaliśmy Ojcu Świętemu, który błogosławi nam z nieba.
Jeśli mu kadzidło, jeśli mu i złoto, drogocenną mirrę, jeśli poprzez świat ubodzy pasterze, dziwili się kto to, komu tak radośnie śpiewa na belkach. My śpiewamy ci, dziecinko, najcenniejszy serca dar. Znowu myśli umożliwe, wygodne posłanie. Luli, luli, mały Jezu, będziesz tutaj błogosław. Luli, luli, dziecineczko, nie umilknie granie.
Prosimy o zabranie głosu Jego Ekscelencję księdza biskupa Tadeusza Bernakowskiego.
Z całego serca pragnę podziękować naszym miłym, zacnym gościom za ich troskę, za ich serdeczność, której doświadczamy codziennie niemalże w naszych szkołach. Dziękuję raz jeszcze panu prezydentowi, dziękuję panu dyrektorowi Kurpiewskiemu i dziękuję panu Janowi, który nas bardzo w tej pracy codziennej wspiera. Życzę nam wszystkim, byśmy byli prawdziwymi świadkami miłości. Miłości pisanej przez duże M, to znaczy Jezusa Chrystusa, który narodził się w Betlejem. Za chwilę weźmiemy do rąk biały opłatek, polski chleb, owoc ciężkiej ludzkiej pracy i Bożego błogosławieństwa. Przekazując sobie ten chleb, łamiąc się tym opłatkiem, składajmy sobie życzenia pełne miłości, dobroci, serdeczności, ale również przebaczenia i pokoju. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. A teraz dzielimy się pokojem.
Bądź wielki Boże dziecięciem, wtedy Cię wezmę na ręce, trzymając miłość w ramionach. Potrafię zło w sobie pokonać. Bądź wielki Boże dziecięciem, wtedy Cię wezmę na ręce. Na uśmiech uśmiechem odpowiem. Odszukam do nieba drogę.